Kiedy byłem małym chłopcem, niezmiernie interesowało mnie podróżowanie i rozczytywałem się w, w książkach przygodowych. Na przykład bardzo lubiłem książki Juliusza Verne'a, pana Szklarskiego, który opowiadał o przygodach, przygodach Tomka <clears throat> Wilimowskiego. Bardzo lubiłem też przygody pana Samochodzika. Później zainteresowałem się takimi podróżnikami jak pan Cejrowski na przykład. Marzyłem o egzotycznych krajach, dalekich podróżach, niezwykłych przygodach, Indianinach. Niestety środki finansowe nie pozwoliły mi nigdy zrealizować swoich marzeń. Lecz od czego mamy wyobraźnię? Wyobraźnia jest tym, co nawet w zwykłej, szarej naszej codziennej rzeczywistości pozwala nam dostrzegać mm, niesamowite, przeżywać niesamowite przygody, niesamowite wrażenia z tej naszej, na, nawet naszej, naszej szarej rzeczywistości. Chciałem więc wybrać się dzisiaj na wycieczkę do miejsca, albo na, raczej nie, nie na wycieczkę. Wycieczka to słowo, które jest bardzo takie proste, małe. To jest wyprawa. To jest wielka wyprawa. Albo nawet nie na wyprawę. Ja nazwałbym to pielgrzymką. Tak. Pielgrzymką do miejsca, które zawsze mnie intrygowało, które zawsze było dla mnie miejscem magicznym, miejscem na górze, czyli miejscem świętym, miejscem wszystko, co kiedyś było na górze, było miejscem tajemniczym, miejscem, w którym mieszkali bogowie, miejscem sakrum. A dzisiaj zdobędę jeden z najpiękniejszych dla mnie szczytów cieszyńskich. Jest to wzgórze Banatówka z przepięknym blokiem Atlas. Wybieram się na wyprawę w celu zdobycia Atlasu. Znajdujemy się pod wejściem na Banatówkę i ja, jako cieszyński Indiana Jones, zaraz zdobędę ten szczyt.
Ach, ach. Muszę przedzierać się przez te chaszcze uh, i pokrzywy. Ach, ale chyba nie tędy droga. A, muszę się wrócić. A! A oto dowód, że na Banotówce także prowadzone są wykopaliska archeologiczne. Jak przypuszczam, Banotówka była już zamieszkała przed tysiącem pięćset lat temu i tutaj właśnie to są najlepsze tego dowody. Wreszcie dotarłem na wzgórze Banotówka. Zmęczenie daje się we znaki. Dobrze, że przynajmniej słońce nie jest tak upalne jak w innych rejonach świata. Za tymi właśnie oto krzakami znajduje się cel mojej podróży, czyli blok Atlas. Nareszcie jestem w koło celu mojej podróży, czyli koło bloku Atlas. Jest to niezmierne dla mnie przeżycie, wręcz religijne. Atlas. To najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Dzień, w którym dotarłem do miejsca, które w moim, mojej wyobraźni wygląda na miejsce święte. A, jestem tak szczęśliwy jak, jak nie wiem. Po prostu rozklejam się. Jestem, po prostu ja nie mogę już powstrzymywać tych emocji, które na mnie tak... Ach, przepraszam Państwa, ale ja już nie mogę, naprawdę. Po prostu jestem tak wzruszony, że nie potrafię opanować emocji. Przepraszam bardzo. Pora pożegnać już nasz święty blok Atlas i wrócić do szarej codzienności akademika, który rozpościera się przed naszymi oczami na tle tej oto kotliny cieszyńskiej. Lecz wspomnienie tego jakże wzruszającego dzisiejszego przeżycia będzie mi towarzyszyło przez całe życie.